Dzień dobry, nazywam się Ziemowit Górski. Tematem dzisiejszego odcinka będzie mm, nie bądź taki dumny ze swojego wieku. To nie sztuka y, osiągnąć y, taki podeszły wiek. Mówię to szczególnie do ludzi najstarszych, tak, powyżej osiemdziesiątego roku życia, gdzie już się zaczyna takie doświadczenie, no ja jestem rzeczywiście stary, mi się udało, y, niektórym się już nie udało. A szczególnie jeszcze starszym, czyli powyżej dziewięćdziesiątego roku życia. Jeśli są zdrowi, to gratuluję. Jeśli są chorzy, to właśnie tutaj mamy ten problem. Sztuką jest być i zdrowym, i długowiecznym. Bo z takich ludzi chętnie bierzemy przykład, tak? Zaglądamy do, do ich życia, dowiadujemy się, co takiego robisz, że, że, że tak tobie się powodzi, tak? Jesteś zdrowy, jesteś stary, masz tyle doświadczenia, jesteś bogaty, bogaty w doświadczenia przede wszystkim, tak? Cudowne. Tyle się można od ciebie dowiedzieć, nauczyć, posłuchać. No ale kiedy jesteś staruszkiem w podeszłym wieku yy, i, i trochę się cieszysz z tego, to, cię, to jest budujące, że dożyłeś do tego wieku. No ale jesteś chory, to znaczy, że coś poszło nie tak. Tak? Może miałeś bardzo zdrowe ciało albo dobrze zbudowane, może miałeś y, zdrowe dzieciństwo gdzieś na wsi i, i twoje ciało y, obrało dobry kierunek, y, nabrało dobrych nawyków, y, takich życiowych, żywieniowych i unikałeś pewnych produktów, więc, więc to wszystko szło tak gładko do późnego wieku, ale jednak ta chemizacja yy, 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 no, no, no i naszego jedzenia, naszych pokarmów, czy yy, jednak stosowanie ciągle tych gotowanych potraw yy, yy, lub kulturowych potraw tradycyjnych spowodowało jednak yy, jakąś cywilizacyjną chorobę, tak? Bo my na te choroby cywilizacyjne właśnie cierpimy w podeszłym wieku. Czy to będzie chociażby, czy to będą chociażby spuchnięte nogi, tak? Czy jakaś niezdolność do poruszania się już. Mam teraz osobiste doświadczenie. Moja babcia ma dziewięćdziesiąt dwa lata i jest sprawna. Jeszcze rok temu, jeszcze pół roku temu chodziła regularnie na działkę. No, pół roku temu była zima, więc teraz mamy lipiec, więc ona chodziła rzeczywiście rok temu na działkę. Ale umarł jej partner, więc Więc ona przestała chodzić na działki. Niemniej jest ruchliwa, jest wyprostowana. Dobrze się ma, Bogu dzięki. Mam też teraz akurat pod opieką dziewięćdziesięcioczteroletnią pacjentkę, która właśnie jest troszkę dumna ze swojego wieku, a nie patrzy na stan swojego zdrowia, że chodzi zgarbiona, że, że ma raka i który jest, powiedzmy, taki powoli się gdzieś tam rozrasta, jest w takim troszkę uśpieniu, ale też problemy ze spuchniętymi nogami, no ale wcina pieczone kiełbasy, codziennie jakieś tam metka, czy tam pasztet, żółte sery, jogurty, mleko, no i mnóstwo gotowanego, właściwie niewiele surowego, surowego jest może, może dziesięć procent, wagowo, może piętnaście procent. Więc jest, jest dobrze, tak? Ale mogło być by lepiej, tak? W tym wieku można y, odpuścić sobie już po prostu to kulturowe jedzenie. Y, jesteśmy, znaczy mówiąc tak z pozycji z tych starszych ludzi, już tak dojrzali, y, jeśli jesteśmy przy zdrowych zmysłach, akurat tutaj ta pacjentka jest przy zdrowych zmysłach, y, jednak słuchali tego, co się dzieje na zewnątrz. Jeśli mówią w telewizji, że jednak rezygnacja z przetworzonych produktów jest korzystna, że więcej warzyw i owoców zaleca Instytut Żywności i Żywienia, że na przykład ministerstwo tutaj, akurat w Niemczech, gdzie pracuję, Ministerstwo Ochrony Środowiska jako pierwsze na świecie zapoczątkowało taką tradycję, że na swoich wszystkich spotkaniach wewnętrznych nie podają produktów odzwierzęcych, mięsa i tak dalej. Żeby dać przykład, tak? Ponieważ wyniki naukowe są już tak wyraźne, już są tak liczne, że nie można ich ignorować. I to, że nasza kultura jeszcze ciągle jest no, nawykowo związana z jedzeniem mięsa i, i tych wszystkich kulturowych, tradycyjnych potraw, i że ludzie starzy bardzo wspierają to jedzenie, opierają swoje mm, codzienne życie na, na kultywowaniu tych tradycyjnych potraw. Yy, Okej, wiemy, to są nawyki, tak? To są przyzwyczajenia. One mogłyby być inne, ale są akurat takie i ciężko z nich zrezygnować. Człowiek nie wie naprawdę, Jeśli zmienia rodzaj pożywienia, sposób odżywiania się, no to jak się tym zaspokoić, tak? To nie są znane smaki, a jeszcze mamy te bakterie w sobie, które krzyczą o stare jedzenie, więc jest nam trudno zrezygnować z tych przyzwyczajonych, z tych przyzwyczajeń, tak? Bo, bo coś tam woła o to stare. Więc nie bądźmy dumni ze swojego wieku, ale cieszmy się, kiedy jesteśmy i starzy, i zdrowi. Bo ta duma może nas oślepić, tak? Ona powoduje, że my tkwimy po prostu w swoich nawykach i nie pozwalamy sobie nic zmienić w, w naszym menu, w naszym repertuarze, w zestawie naszych typowych pokarmów. Nic, ponieważ no skoro tak już długo żyliśmy, tak długo żyjemy, no to znaczy, że, że dobrze postępowaliśmy. Tak, że myśmy dokonywali właściwych wyborów. Ja odpowiem, no nie wiem, człowieku, być może, że mógłbyś żyć sto dwadzieścia lat, ale ciebie będzie stać tylko na dziewięćdziesiąt pięć. Bo w którymś momencie organizm powie nie na tą pieczoną yy, parówkę, yy, tą kiełbaskę, czy, czy jakąś smażoną rybę, tak? To już jest niepotrzebne. Powiem, zreflektuj się. Odchudź, odchudź swoją dietę, swój, swój sposób odżywiania. Zalecam, tak? Polecam jednak zwrócenie się ku, ku żywemu, tak? Żywe do żywego. Ja już to, to powtarzałem tyle razy, ale ponieważ ten kanał jest dedykowany do starszych ludzi, powtarzam to po raz któryś. Żywe do żywego. Dlaczego jemy martwe jedzenie? Przygotowane zawiera te wszystkie rzeczy. Może wszystkie właśnie nie. Niektóre są przygotowane i są rozłożone. Już nie ma tych wszystkich wartości odżywczych. Ale nie chodzi o te ilości, ani konkretne jakieś tam elementy, czy minerały, czy witaminy. Chodzi o tą harmonię tego żywego pożywienia. Tak? Tylko ono odżywia, ponieważ ma w sobie jeszcze życie. Żywy ogórek, żywy pomidor, żywy banan, tak? Żywe jabłko.
Jest niezliczona ilość. Okej. Mamy dzisiaj w sklepie kilkadziesiąt produktów spożywczych, które są żywe. I sięgajmy do nich po prostu. Zaspokójmy się nimi. Ale więcej owoców y, niż warzyw, y, jak to y, mówią, ponieważ owoce nam ostatecznie nic nie zrobią. Być może, że na początku będziemy mieć troszkę jakiegoś tam przestawienia się, tak? Ale spokojnie jedzmy te owoce. Dziękuję, to wszystko. Do usłyszenia.